Ta. Nawet z narażeniem życia. N Z N Z.
Rapsy. Rapsy.
Witam, tu N Z N Z. Znamy. Cześć, witam, tu N Z N Z. Yy, nawet z narażeniem życia. E, nagrywam ten filmik, bo to ostatni dzwonek, e, w którym możesz ty, kolego albo koleżanko, wziąć udział w fajnej inicjatywie w teledysku, który będzie nagrywany trzeciego czerwca. E, to jest jeden dzień zdjęciowy, w sumie od rana do wieczora, e, aż skończymy. E, będą fajne ujęcia, studio filmowe profesjonalne będzie się zajmowało tym nagraniem. Mm, I to jest ostatni dzwonek, jeszcze raz powtarzam, żeby się załapać. Mamy dużo ciekawych a, ludzi, którzy wezmą udział. Potwierdził udział Janek Miami. E, będziemy mieli motocyklistów, e, policjantów i emerytów z Blue Knights, e, Błękitni Rycerze. Em, dużo ciekawych osób się pokaże. Będzie parę niespodzianek. Jeżeli chcesz wziąć udział w takich nagraniach, w czymś fajnym, em, to zapraszam. Napisz tutaj na teledysk N Z N Z bez polskich liter małpa gmail kropka com i zapraszam na teren miejscowości Kościerzyna trzeciego czerwca. Także odzywajcie się, jeżeli chcecie wziąć udział. Pozdro, do zobaczenia.